Na ryby, ej, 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 jadę se na ryby, kocham ryby, patrzcie, jakie ryby, duże ryby, jestem M K B, młody youtuber, kocham łowić ryby, to są ryby, takie ryby, ej, patrzcie, jakie ryby, takie duże ryby są, jestem M K B, młody youtuber, tutaj jestem, takie duże ryby, taka duża Maryśka, moje oczko tam jest, taki Filip, taki Marek, taki, taki Irek, każda duża ryba tam jest, każda ryba szanowa jest, bo ja kocham ryby, na ryby cztery, jadę z ryby cztery, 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 kocham łowić ryby, jadę na ryby cztery, patrzcie jakie, bo ja kocham bardzo moje oczko, jestem właścicielem, więc muszę być odpowiedzialny, jadę se na, kocham bardzo łowić ryby, puszczam se właśnie na ryby, jadę se, jadę se na ryby, kocham ryby, puszczam dziś na ryby, na ryby cztery, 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 jestem M K B, puszczam dziś na ryby, ryby cztery, są tu M K B, puściłem dziś na ryby, se cztery tutaj, o, kocham ryby cztery, ja jadę na ryby, ej, moje ryby, moje, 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 moje ryby, taki Filip i Maryśka są tam, ja jestem dziś M K B, ja kocham łowić ryby, puszczam dziś na ryby, biorę dzisiaj wędkę, idę chyba zaraz na ryby, złapać kolejną rybę do mego oczka, jest taka jedna duża koi, która gdzieś tam spływała, ja kocham łowić bardzo duże ryby, ej, puszczam na ryby, kocham łowić dzisiaj ryby, ej, jadę na ryby, kocham łowić bardzo, ej, ja jadę sobie dzisiaj na ryby i na ryby, ryby cztery są, kocham ryby, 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 kocham ryby, są na ryby pięć, ryby cztery, niedługo na ryby pięć, a teraz ryby cztery. Ja kocham łowić ryby, są tu bardzo duże ryby, puszczam dzisiaj na ryby, bo ja jestem tu rybą, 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 ryby, bo ja kocham dziś ryby, takie ryby, kocham serio ryby, takie ryby, patrzcie jakie ryby, takie ryby, kosiamy tu dzisiaj, takie ryby, tu takie ryby są. Kocham dziś łowić serio bardzo duże ryby, kocham łowić ryby, dzisiaj ryby cztery są. Jestem młody M K B, młody youtuber, tu mam wędkę, odkręcam hamulec wolnym biegiem, odkręcam hamulec oraz wolny bieg, biorę wędkę pod pachę, idę na ryby, idę do swego oczka, może złapię dziś Maryśkę. O, tata duża pomarańczowa jest dużą rybą, ja kocham bardzo ryby, przechodzę już koło oczka, jestem już nad oczkiem, zaraz zarzucam sobie wędkę, kocham dziś łowić, jestem M K B, to już chyba będzie koniec. Elo. Yo.